Witajcie telewidzowie. Wczorajszy dzień z lataniem nam nie wypalił, ale dzisiaj już zaglądam za okno, widzę, że warunki pogodowe się poprawiły. No i uda nam się polecieć, jak tylko ten tutaj kolega nam wstanie. Bo póki co mamy 10. godzinę, a on jeszcze chrapie tutaj. <laughs> Dobrze się śpi?
Ciao.
Ciao. Chmury już wysoko, słoneczko świeci. Idealne warunki, bym powiedziała. Pytanie tylko, czy odpowiedni wiatr jest do latania, ale tam widzę na środku powywiającą taką chorągiewkę, więc wydaje mi się, że warunki też sprzyjają. Kawka do łóżka! <laughs> Proszę bardzo.
Dziękuję.
To jak się spało?
Bardzo dobrze. Kurczę, dawno nie spałem na takim łóżku.
Opowiadaj. Ja też chyba w Anglii na tak wielkim spaliśmy ostatnim razem.
Mhm. Tak. Nie, no fajnie.
Albo nawet nie, chyba troszkę mniejsze chyba.
Ja lubię, jak jest zimno dookoła i jest się czym przykryć, a nie na odwrót, że można spać bez niczego i gorąco.
Mhm.
Więc to fajnie się śpi.
Dzisiaj, tak, było naprawdę dzisiaj idealnie.
Aż się wstawać nie chcę.
No, też miałam z tym problem. Pani powiedziała, że jeszcze z godzinkę, pół godzinki, godzinkę musimy poczekać.
Okej.
Czyli tak jak oni dojadą pewnie z...
Na śniadanie.
No mamy czas na śniadanie, ale lepiej zjeść coś lekkiego i... Albo nie jeść. <laughs> Więc jak chcesz. Albo coś robimy na śniadanie, albo
A dlaczego, że co, że będzie nas...
może tam co nieco podrzucać.
Myślę, że będzie okej. Marika przygotowała śniadanie. Jest jajko, jest hummus, oliwki i papryki. Do tego kawę jeszcze Mari robi. W takim stylu robimy kawę, że gotujemy wodę i wsypujemy kawę, ją trochę podgotujemy.
Moje koleżanki z Serbii tak robiły i z Czarnej Góry.
Tak. W Turcji chyba też tak robią.
Mhm. I później jeszcze wróżyły, patrzyły, co tam jest na dole, zostawiały, zawsze wlewały z tymi fusami do filiżanki i z filiżanki później czytały, odwracały kubek na ściereczkę i co im tam wychodziło z fusów, no.
Z fusów.
I zawsze w to wierzyły.
Tutaj widać, ile osób już lata. Widać 2, 4, 6 ja widzę. Gdzieś tam jeszcze po bokach. My już gotowi do wyjścia z tego naszego hotelu. Mamy stąd 200 metrów do miejsca, gdzie się startuje. Gdzieś tam w tle ich widzicie. Oni gdzieś tutaj latają. Tam właśnie.
Tak, taki żółty może zobaczycie, żółty i czerwony, pomarańczowy.
Tak. Widać, widać. Tak. Tak, jest dzisiaj trochę więcej osób. Wczoraj widziałem tylko jedna osoba latała. My tam patrzymy, widać ze 3 teraz. A patrzcie tutaj, ile wysoko ich latają. No dobra, idziemy. Widzimy, że tam ktoś nieźle jakieś akrobacje robi. O, patrzcie, jak go wykręca do lądowania już. A my, patrzcie, z takimi widokami. Tutaj jest ten kanion, rzeka na dole płynie. Chicamocha kanion, tak się nazywa. A tam już jest miejsce, gdzie startują, więc my tam idziemy. Nawet w takim górzystym terenie, zobaczcie, ktoś tutaj hoduje kury, słychać, i na jajka sprzedaje. Tutaj kilka agencji jest, jest nasz bus, raz, dwa, trzy, cztery inne samochody też widzieliśmy wcześniej, jechały koło naszego hotelu. Trochę ludzi tutaj czeka na swój lot, my będziemy musieli poczekać jeszcze z jakieś pół godziny. Wygląda na to, że ten ląduje, <laughs> jak szybko opada. A zaraz podciągnie i będzie delikatnie. Pięknie. Dobre lądowanie. No to ten ładnie kręci.
Ja też tak chcę na koniec. I lądowanie teraz. Super lądują. O, ten coś daleko będzie. Nie da rady. Jeszcze raz. Uuu, ale kręci. No to było dobre doświadczenie na to popatrzeć. Kolejne lądowanie. A tym razem delikatnie. A i tam kolejny. A ten, co wtedy minął, to dwa razy próbował i poleciał na trzecie. Szykujemy się powoli do lotu. Marika pierwsza zakłada kask. Gotowa?
Okazuje się, że będziemy startować w tym samym czasie. Marcin też już zakłada kask. U mnie trochę lekki stresik przychodzi.
Nogi się trzęsą?
Jeszcze nie, ale myślę, jak będziemy startować, będzie gorzej. A ty?
Ja na luzie na razie. To mój trzeci raz, jak startuję.
No mój będzie drugi. Pierwszy mieliśmy wspólny, znaczy twój drugi, mój pierwszy w Nepalu, w Himalajach.
Tak.
Oj, pokażę, to było
Tak. Inne widoki, ale tutaj jest może niepodobnie, ale też piękne widoki.
pięknie. Jestem w powietrzu! Ale jest czadowo. Pierwsze sekundy były ciężkie, ale teraz jest ekstra. Jest i Marcin! Wystartował! Ale super! Wzbiliśmy się teraz jeszcze wyżej. O, aż mi łzy poleciały. Ale cudo. Marcin jeszcze trochę niżej. A tu jakie widoki. O, no brak słów. Marcin był przed chwilą nade mną, teraz już zeszli troszkę niżej. I tutaj mamy najpiękniejszy widok z tej strony. Cały kanion, góry. Tutaj na dole gra muzyczka, nie wiem, czy ją słychać, bo strasznie wieje wiatr na górze. Pani właśnie powiedziała, że dzisiaj jest o wiele piękniej niż wczoraj. <laughs> I cieplej też. Pani właśnie mnie zapytała, czy chcemy jakieś ekstremalne triki tutaj. Powiedziałam, że no nie wiem, jak będziemy przy końcówce, to może, ale na razie, wiecie, jest tak pół na pół. Niby jest dobrze, ale troszkę wymiotować się chce. Robiliśmy to w Nepalu, ale tutaj te widoki, jak będziecie, to naprawdę polecam. O, tam widać, że pada. Uuu, ale zakręt był. Pani mówi, że teraz coś będzie robiła akrobatykę. Uuu!
Genial!
You like it?
Yes! Una más!
Ok, vamos a acercarnos un poco. In the moment the land clears out.
Okej, okej. Podchodzimy do lądowania. O, nogi mi się trzęsą. Nogi mi się trzęsą, ręce mi się trzęsą, matko! Ale ładnie wylądowaliśmy. Ale super. Gracias.
Con mucho gusto, you're welcome.
Marcin podchodzi do lądowania. Uuu, jak pięknie. Uciekam.
<laughs> Jestem na ziemi.
Udało się i Marcinowi ładnie wylądować. Jak Marcin, pierwsze wrażenia, opowiadaj.
Ale super, te akrobacje to mistrzostwo świata.
O, ze mną też pani zrobiła, ale jak stałam miękkie nogi.
Piękna sprawa. O, gracias.
O.
Jak wiecie, to my jesteśmy już po locie i dzisiaj się relaksujemy. Marika ma urlop, no powiedzmy taki kilkudniowy i szykujemy też sobie jakieś jedzenie. Marika uwielbia zielone mango, właśnie w Tajlandii nauczyła się jeść, a tutaj dostaliśmy wczoraj za darmo od pana. No i do tego jeszcze gotujemy ziemniaki i gorącą wodę, bo Marika chce się wykąpać, a tutaj coś się popsuło i nie ma ciepłej wody, więc będzie z wiadra.
Tak jak wczoraj.
Mari, masz urlop?
Mhm. Co?
Masz ochotę? Urlopowego drina?
No mam.
No to już robię. Rum, a raczej whisky. Kolumbijska i
Choć nie wiem, czy to będzie dobre do tego mangosa, no ale...
myślę, że sobie poradzisz.
A, zawsze.
Młoda nie jesteś, także...
Nie będzie problemu. No spróbuj, spróbuj, czy nie za mocne dla mnie.
Nie, ty lubisz właśnie taki posmak. Ja wolę jednak słabsze, Marika woli mocniejsze, no. <laughs>
Marcin ma więcej siły, to od razu pół mango na pół. Pół mango naraz udało się pokroić. O, ładnie, ładnie, no.
Zielone ciężkie, no.
O wiele lepiej niż mi wczoraj tam na tym stole na zewnątrz. Woda prawie już zagotowana. Przelewamy teraz. No mówię to jak wrzątek do wiadra. Aż tu poczułam, jaka gorąca.
O.
Zmieszam sobie z zimną wodą i będzie idealnie.
Ja ci zaniosę na górę, tylko muszę jakąś miskę jeszcze sobie wziąć.
A, faktycznie, no, dobra.
Okej.
Okej, to zaraz.
Czas zjeść to, co ugotowaliśmy. Marika już się wykąpała w tym wiadrze w międzyczasie. A to nasze skarby Polski, czyli jajko, ziemniaki.
Ach, rozlewające.
Tu mamy jeszcze papryczki. W ogóle te papryczki są z Polski, też kupiliśmy tutaj w słoiku, także będziemy jeść obiad i podziwiać miejsce, w którym lataliśmy dzisiaj rano. My tu zajadamy nasz obiad. Z tej strony pięknie słońce świeci, a z tej strony chmury idą i deszcz już nam tutaj pada, więc jemy szybko i spadamy. Tutaj jest chata tej naszej właścicielki, z którą lataliśmy. Tu jest Donia Marika. Tutaj mają też pole właśnie mango i awokado zbierają, ale też mają jakieś owieczki. Tutaj widzieliśmy, że chodzą po polu. O, pan zbiera teraz mangosy, nawet zaraz wam pokażę. A, chcemy iść zobaczyć właśnie owieczki. Tu widzicie, pan chodzi, mangosy zbiera. One już takie spore te mangosy. Zresztą my już zjedliśmy dwa zielone. Ale te drzewa mango są inne, bo my znamy takie duże drzewa mango, a to są takie no, trochę mniejsze niż u nas jabłonie. O, ale konkretne tutaj te mangosy zwisają. One już wyglądają na dojrzałe, a one są jeszcze zielone w środku, więc oni je zrywają, one później dojrzewają. Tak samo jak awokado. Wczoraj sobie po polu łaziły, a dzisiaj już zamknięte. Pewnie najedzone i teraz ktoś je tutaj zamknął. Tutaj zobaczcie, ile jest tych mangosów na takim małym drzewie. Podejdę bliżej. O, konkretne, patrzcie, jak one tu wyglądają bardzo ładnie. Owce się odzywają teraz, tutaj pani ma wagę. Tu widzę jakieś podkładane mangosy, może się nie nadają. No i tak sobie tutaj żyją. O, jeszcze biały kot.
Teraz czas Marcina. Marcin jeszcze podjada tutaj naszą przyszłą kolację. Ugotowałam póki co makaron. Będzie
Ale jakiś dobry, taki słony, nieprzepłukany, nieprzygotowany.
Aha. Tak, będzie makaron z jajkiem na kolację. A tutaj już zagotowałam Marcinowi gar wody. Teraz pora na niego.
Jak u babci za dzieciaka, jak się jeździło, to babcia teraz patrzy z góry i mówi, tego go nauczyłam. Dzięki babciu. Nie przeszkadza mi takie i nam nie przeszkadza mycie się w takich warunkach, także.
No pani dzisiaj tak mówiła, nie, na pewno to takie rzeczy to tylko w Kolumbii, no u nas i coś tam, przepraszam, ja mówię, pani, my to i w Nepalu, i w Indiach mieliśmy, my to znamy.
W Polsce się zdarza.
No i w Polsce, jak widać. Także tak, leć kochanej się myć.
Wklejamy filmy na YouTube. Marika tam dokończyła swoje sceny, muzykę, <laughs> także
Bo jeszcze nie, jeszcze z tym walczę.
tak, jeszcze chwila. Ja byłem akurat kolację zrobić. Klasyczna kolacja, polskie dzieciństwo. Makaron z jajkiem i do tego ketchup.
Do tego Marcin dodał dzisiaj cebulę. Cebula tutaj podbija bardzo smak. Także, a czosnek właśnie też tak myślałam.
Czosnek. I oliwa jeszcze jest z papryczek.
Z papryczek, czuć też.
Też daje lekko pikantne.
No, naprawdę pyszne, już całkowicie inne danie niż po prostu kluski z jajem.
Smacznego.
Smacznego! Witajcie telewidzowie. Wczoraj mieliśmy piękny dzień na latanie, a dzisiaj od rana coś takiego. Myślałam, że się poprawi. O, z tej strony jest trochę lepiej. Przynajmniej tutaj te drzewka widać, bo jeszcze 2 godziny temu to nawet o, tego domu też w oddali nie było widać. No ale z tego co widzę, to chyba dziś już z pogody nic nie będzie. No i zamiast dzisiejszego trekkingu Marcin zrobił obiadek. Jeszcze nie wiem co to, jednotalerzowy obiad. Jemy z jednego gara.
Na jednej patelni zrobione.
Aha. Co?
Ziemniaki, jajka. Tutaj są oliwki, papryczki z tym serkiem, polskim serkiem.
I humus z boku.
Mamy jeszcze tu jakiś ser, byłeś w sklepie, czy nie?
To jest ten ser z papryczek.
A, no. No dobra, zabieramy się za jedzenie.
Aha.
Smacznego.
Dziękuję. Przez to, że dzisiaj pogoda przez większość dnia była deszczowa i nie mogliśmy nic zrobić, postanowiliśmy, że zostajemy tutaj jeszcze jeden dzień. Zobaczcie, już się ładniej zrobiło, te chmury już są takie przejaśnione. Zostajemy jeszcze jeden dzień. Ja jadę teraz z szefową, właścicielką tutaj tego hotelu na jakieś zakupy. 20 parę minut już jesteśmy w tej miejscowości. Pani też przyjechała odwieźć tutaj swoją pracownicę. No i widzę, że właśnie jestem w jakimś parku i też, patrzcie na to, w takiej małej miejscowości piękny kościół z kamienia. I to z takiego kamienia, a zresztą wam pokażę, patrzcie. Tak wygląda ten kościół na takiej niewielkiej górce. Mam pół godziny, pani mi powiedziała, że ona idzie coś tutaj załatwić, więc ja też mam 30 minut, idę na jakieś zakupy, ale w międzyczasie wskoczę do tego kościoła. Patrzcie, jest połączony kamień tutaj z cegłą. To wygląda, jakby było dobudowane trochę później. Dobra, wejdę do środka. Zobaczę, jak to wygląda. Widzę, że już jest biały kościół w środku. Powiem wam, że tutaj są różne kościoły. W zależności od miejscowości. Jedne są surowe, drugie są takie jak te. O, sporo też ma taki sam sufit ostatnio. Widujemy w tym rejonie. Zaraz podejdę do ołtarza. Ołtarz też jakoś ładnie przybrany. Ładny kościół, bardzo, bardzo zadbany, jeżeli chodzi o takie rzeczy. Tutaj też pewnie jakaś kaplica będzie po lewej albo po prawej stronie. Tak, też coś jest. O, to chyba miejsce do święcenia. Z drugiej strony jest jakaś kapliczka i ołtarz. Tutaj idę jakby do tej wieży. Tutaj u góry jest wieża. To wyglądało jak dobudowane. Patrzcie zresztą, tutaj widać jest cegła. Też nie jest jakaś stara chyba ta cegła. Ta na dole jest stara. No nie wiem, może to jakoś było coś zniszczone tutaj. Bo popatrzcie, tutaj macie ten kontrast dobrze widoczny. Cegła i kamień. Jak chcecie sobie sprawdzić, co to za miejscowość i w jakim miejscu jesteśmy, no to tam z tyłu macie kościół, ten, w którym byłem, a tutaj jest nazwa miejscowości Aratoca. Dosłownie niedaleko jest kolejny, ten taki mały kościół, ale może oni tutaj tak budowali, zobaczcie, bo tutaj są te, powiedzmy, takie wieże, to są z cegły, a środek jest z kamienia zrobiony, więc może to taki styl był. Znalazłem tutaj takie miejsce, gdzie pan sprzedaje jajka, więc biorę 15. Pan mi jakoś już tutaj dosztukował te kartoniki, a ja jeszcze biorę tutaj cebulę 4, też się przydadzą. W takim sklepie jajko kosztuje 40 groszy na polskie. Biorę jeszcze takie słodkie przekąski, taki klasyk kolumbijski.
Marcin na zakupach. Zobaczcie, jak u nas magicznie się teraz zrobiło. Wszystkie chmury odeszły, mgła też, słychać w oddali jakieś ptaki. O, a tutaj jedzą owce, zaraz jeszcze trochę bliżej przybliżę. Owce chodzą i jedzą drzewa mango. O, chyba usłyszały mnie i się odzywają. Co tam mówicie?
A, okej. Mówią, że już się najadły. O, tu jeszcze jedna idzie. A tam tata jest. Z drugiej strony widoczek też całkiem niezły się zrobił.
Jeszcze mamy jakąś kontrolę policji po drodze, ale nas nie zatrzymują. Zatrzymaliśmy się jeszcze z tą właścicielką. Ona musi jakieś tu lekkie zakupy zrobić. I to jest sklep na tej skarpie. Patrzcie, jaki jest widok ze sklepu. Tutaj jest sklep, od razu jakieś tam pamiątki też można kupić. A patrzcie tutaj. Piękny kanion. A ten tutaj łobuz, patrzcie, co buty mi rozwiązuje. Ej, kolego, zmykaj mi stąd, bo mi tu zaraz sznurówki pogryziesz. <laughs> Smykaj. Pani sobie tutaj pracuje z takim widokiem, patrzcie. Wejdziemy tutaj, o, tu jeszcze wziąłem sobie takie chorizo na spróbowanie. Patrzcie, no przepiękny widok na kanion Chicamocha. I oto takie danie wyszło z moich dzisiejszych zakupów. Ziemniaki, frytki tutaj zrobiłem z ziemniaków. No te ziemniaki się nie nadają do frytek. Do tego jest też tutaj chorizo, widzicie, kiełbasa też podsmażona, no i ketchup będzie.
Oj. Ja już jedną porcję zjadłam i jak dla mnie... <laughs> Pani?
Nie, ja w oknie.
<laughs> Jak dla mnie przepyszne te frytki. Trochę nasiąkły tłuszczem, ale są takie, no dobre, no. Jak swoje po prostu zrobione domowe frytki, no.
Te mniej przeciągnąłem, te są jakby mniej wysmażone. To na tyle z tego odcinka i chciałbym tutaj jeszcze raz podziękować Marice za prezent, bo się nawet nie spodziewałem, dobrze to utrzymała w tajemnicy. Nawet nie wiedziałem, po co jadę, jak patrzyłem w tą kartkę, co ja mam tu wypełnić, po co jestem w hotelu? I w ogóle nie skumałem. Działo się to dookoła mnie, ten autobus, którym jechaliśmy tym busem i ci ludzie coś tam się kręcili, a ja w ogóle nie wpadłem na to, że my będziemy latać. Jeszcze live'a zrobiliśmy z góry, jak lataliśmy, czyli jakieś 15 minut mogliście oglądać to, co my na żywo, także super dzień był.
Jak już wcześniej wspomniałam, to był mój drugi raz i ten moim zdaniem no wygrywa w porównaniu z Himalajami. Himalaje są całkowicie inne, ale tutaj ta zieleń, widoki, rzeka, no wszystko po prostu tak przyciągało i pogoda nam się naprawdę świetna trafiła tego drugiego dnia, także wyszło, udało się.
Superancko. A to był mój trzeci raz. Co ciekawe, mój pierwszy raz był w Kolumbii, drugi raz był Nepal, no i trzeci raz znowu Kolumbia. Na koniec nie zapomnijcie o lajkowaniu, o komentowaniu i o subskrypcji, jeżeli jeszcze tego nie robicie. I do zobaczenia w następnym odcinku.
Mua.
Cześć!